Witam serdecznie Państwa w cyklu poświęconym niezależności zawodowej farmaceutów, który powstał we współpracy z portalem aptekarz.pl. Ja nazywam się Mirella Kowalcze, jestem magistrą farmacji z 20-letnim doświadczeniem pracy w aptekach. Serdecznie zapraszam do oglądania. Czym jest niezależność zawodowa farmaceutów? Niezależność zawodowa farmaceutów odnosi się do ich zdolności i prawa do podejmowania decyzji klinicznych oraz udzielania porad pacjentom na podstawie swojej wiedzy fachowej, a także profesjonalnych standardów, niezależnie od wpływów zewnętrznych interesów ekonomicznych, politycznych i innych. W ramach niezależności zawodowej farmaceuci powinni być w stanie działać na korzyść pacjentów i społeczeństwa, dbając o ich dobro. Niezależność farmaceutów jest istotna, aby unikać konfliktu interesów i zapewnić, że decyzje farmaceutów są oparte wyłącznie na najlepszej dostępnej wiedzy naukowej i etycznych zasadach praktyki farmaceutycznej. Farmaceuta jako specjalista w dziedzinie farmakoterapii jest niezbędnym ogniwem łączącym pacjenta z lekarzem. Warto zwrócić uwagę na to, że w krajach, w których opieka farmaceutyczna jest głównym zadaniem farmaceutów, prestiż tego zawodu jest zdecydowanie wyższy. Na czym zatem opiera się niezależność tego zawodu i co ją obejmuje? Etyka i bezstronność. Farmaceuci powinni działać zgodnie z etycznymi zasadami, niezależnie od potencjalnych konfliktów interesów. Powinni unikać takich sytuacji, które mogłyby wpłynąć na ich zdolność do podejmowania obiektywnych decyzji. Edukacja i szkolenia. Farmaceuci powinni regularnie podnosić swoje kwalifikacje i pozostać na bieżąco z najnowszymi osiągnięciami naukowymi w dziedzinie farmakologii i terapii. Autonomia decyzyjna. Farmaceuci powinni mieć pełną autonomię w podejmowaniu decyzji klinicznych, a także dotyczących leków zgodnie z najlepszymi praktykami i dowodami naukowymi. Współpraca w zespole. Farmaceuci powinni działać w zespole opieki zdrowotnej, współpracując z innymi specjalistami, aby zapewnić kompleksową, a także skuteczną opiekę. Niezależność zawodowa farmaceutów jest kluczowym elementem zapewnienia wysokiej jakości opieki zdrowotnej i bezpieczeństwa pacjentów. Wspieranie tej niezależności to istotny cel dla zawodu farmaceuty.
Bo farmaceuta, pamiętajmy, to nie jest sprzedawca leków. Jeżeli takie podejście do zawodu farmaceuty będą stosowali farmaceuci, zawód farmaceuty jako zawód zaufania publicznego przetrwa. W innym wypadku ucierpią wszyscy pacjenci i farmaceuci. Zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Farmacja TV, do komentowania, lajkowania tego filmu. Życzę wszystkim dużo refleksji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję.